Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, w uszach dzwoni wam Yetem, a to Dzwonnik, program informacyjny, w którym podsumujemy sobie poprzedni rok dwa tysiące dwudziesty piąty na moim kanale i w moim życiu, czyli to samo co przez ostatnie dziesięć dzwonników, już dziesięć lat, ponad dziesięć lat prowadzenia tego formatu. No nie ma co się zatrzymywać i znów będziemy sobie, podzielimy w sensie ten odcinek na obszary zgodnie z heksagonem szczęścia. Zaczniemy sobie od obszaru relacji. No i ten obszar jak zwykle jest dosyć prywatnym obszarem, dlatego nie będę się tu dzielił oczywiście wszystkim. Natomiast mogę powiedzieć, że spędziłem bardzo dużo wspaniałego czasu z żoną, wspaniałego czasu z przyjaciółmi, byłem na fajnych wyjazdach. W poprzednim roku powiedziałem, że zakupiliśmy dom i go wykończamy, no i zarzuciłem sobie taki cel, żeby ten dom właśnie wykończyć i się do niego wprowadzić. No ale jak widzicie, jesteśmy dalej w tym samym miejscu, a to dlatego, że no jak zwykle przy takich inwestycjach bywa, coś się przesunęło, coś nie dojechało, coś się wydarzyło, no i temat się wydłużył. Dlatego też cel przeprowadzki, wykończenia domu i przeprowadzki przechodzi też na następny rok. Ogólnie to jest taki średni cel, żeby go sobie zapisywać, no bo nie jest w stu procentach zależny ode mnie, więc to, że się spełnił lub się nie spełnił, no to właśnie udało lub się nie udało go zrobić. Nie na zasadzie, że ja go zrobiłem, tylko się udał albo nie udał. No ale też sobie takie rzeczy zapisuję, żeby wiedzieć, czym żyłem w danym roku, co się wydarzyło i co było dla mnie ważne. Także cel, przeprowadzka i wykończenie nowego domu dalej jest aktualny. A poza tym z rzeczy, o których nie wspominałem, a które wydarzyły się w tym roku, to przygarnęliśmy z żoną kotka. Dwa lata temu był taki cel, żeby przygarnąć psa, wtedy się to nie udało, no ale od tamtej pory sobie dalej gdzieś siedziało nam w głowie, żeby przygarnąć jakiegoś zwierzaka. No i ja jestem raczej typem kociarza, więc udało mi się przekonać żonę, że kot będzie lepszym wyborem niż pies, mimo że no mam tutaj psa na koszulce, ale jestem typem kociarza, więc kota sobie przygarnęliśmy. Nie wezmę go teraz i wam nie pokażę, bo jest w Hunter Mode, więc nie wiem, czy mi się da wziąć na ręce. To pokażę wam tu na przebitkach, jak wygląda, poznajcie Freję. E, więc tak, przygarnęliśmy sobie kotka, czekamy na budowę domu, a poza tym to w relacji jest wszystko jak najbardziej w porządku. No i tutaj jakby na przyszły rok poza tym domem to jakichś celów zbytnich nie mam. Znaczy mam, no ale nie będę się nimi dzielił publicznie. Przechodząc do obszaru pracy, to w tym roku wydarzyło się u mnie dosyć sporo. Zacznijmy od przeleceniu po celach, które sobie na ten rok ustaliłem. A więc pierwszym celem, który sobie postanowiłem na ten rok, było wznowienie podcastu z Dawidem. I oznaczę ten cel jako spełniony, no bo tak słownie, co do słowa, to został on wznowiony. Pojawił się jeden odcinek podcastu, Dęby i Dąbrowski, ten nasz o programowaniu. No ale mieliśmy z nim straszne kłopoty, nagrywaliśmy te trzy razy i zawsze coś nie chodziło. Ten odcinek, który się zresztą pojawił, też ma problemy z obrazem, no ale dźwięk był odpowiednio dobry oraz merytorycznie on się broni, więc postanowiliśmy go jednak wrzucić i przez to ten, oznaczam ten cel jako spełniony. Oprócz tego otworzyliśmy też nowy podcast z Dawidem, Wystarczająco dobrze, który miał być innym, takim luźnym podcastem o samorozwoju, jak i przemyśleniach życiowych i tak dalej. Dlatego chcieliśmy to rozdzielić od tego podcastu programistycznego. A tutaj też wyszły trzy odcinki i czwarty również nagrywaliśmy kilkukrotnie i za każdym razem był jakiś problem, a to dźwięk się nie nagrał, a to nagrał się bardzo kiepsko.
Mm, także mimo że ten cel oznaczam jako spełniony, no to nie został spełniony tak, jak sobie o tym marzyłem. No i też jakby podcasty z Dawidem odłożyliśmy sobie na później, trochę na poczet tego, że jak się z żoną przeprowadzimy już do nowego domu, to być może tam znajdę jakieś miejsce, jakiś kwadrat, kawałek ściany do nagrań, żeby nie musieć z tym całym sprzętem jeździć, za każdym razem go podłączać, bo nie dość, że to wymaga dużo czasu, jest męczące, no to za każdym razem coś może pójść nie tak, na przykład jak z dźwiękiem czy coś. I w tym roku bardzo dużo się z Dawidem na tym nacięliśmy. Drugim celem było wystąpienie gdzieś z jakąś prezentacją i ten cel nie został spełniony. Jestem już umówiony na pięciominutowy pitch na PyStoku, ale dopiero w lutym dwudziestego szóstego, więc i tak to się nie zalicza. A tak, no to jakoś po prostu nie miałem werwy do tego, żeby usiąść i coś yy, przygotować w tym aspekcie, więc tutaj cel niespełniony. Takich pozostałych rzeczy, które wydarzyły się w moim życiu w obszarze pracy w tym roku, to to, że znów zmieniam firmę, zmieniam klienta, kontrahenta, z którym będę współpracował. I pierwszy raz w ciągu mojej całej kariery będzie to powód zewnętrzny. Po prostu klient, dla którego wspólnie z Grape'em robiliśmy ten projekt, zamknął projekt, no i musieliśmy się rozstać, no bo firma GrapeUp nie miała innych projektów dla mnie, no to też nie byłem jedyną osobą, która musiała się rozstać z Grape'em, więc taka sytuacja. No pierwszy raz w życiu miałem coś takiego, a szkoda, bo bardzo się polubiłem i z firmą GrapeUp, no i przede wszystkim z ludźmi, którzy w tej firmie byli. No ale mam nadzieję, że równie dobrze się polubię z nową firmą, firmą Decodes, do której dołączam od początku stycznia. Więc jakby cel dobrze wdrożyć się i zacząć pracować w, z nową firmą. I mam wrażenie, że ten cel u mnie też wraca co rok od pięciu lat, no ale <laughs> taka branża, co zrobisz. W tym roku cały czas udzielałem się przy różnych wydarzeniach. Nagrywałem PyStoki, nagrywałem dwa wydarzenia GrapeUpa, czyli Qawelin oraz GrapeUp x Addepto. E, miałem nagrywać Programistok, ale niestety data Programistoku nałożyła mi się z prywatnym wydarzeniem i nie mogłem tak być, tam być, ale i tak pomogłem trochę, bo zrealizowałem piosenkę promocyjną. Znaczy, zrealizowałem to trochę takie kiepskie określenie, bardziej stworzyłem, bo jest to piosenka wykonana w A I.
Serce do kodu, o, a nasz kod jest ze wschodu, o, programistok to my, tak to my, wszystkich chętnie zapraszamy. My mamy serce do kodu.
I A I w tym roku towarzyszyło mi bardzo mocno, bo oprócz tej piosenki na Programistok, no to również byłem na kursie Eskadra Bielika, gdzie uczyliśmy się, jak używać tego polskiego modelu L L M. E, oraz robiłem kurs Deweloper Jutra, który jest po prostu kursem dla programistów webowych e, z najnowszymi technologiami, z takim ogarnięciem i pod odświeżeniem wszystkich informacji. No ale też ten kurs bardzo mocno skupia się na wykorzystaniu L L M-ów w A I w pracy programisty, więc w tym aspekcie dosyć mocno się skupiłem. I ten kurs wciąż trwa, tam co tydzień wychodzą te zajęcia, jestem cały czas w trakcie, na bieżąco, więc tutaj pojawia się nowy cel na przyszły rok, czyli dokończyć ten kurs oraz dokończyć nowy kurs, który również zakupiłem, on będzie startował w czerwcu i jest to kurs archetypu oprogramowania, więc W obszarze pracy na przyszły rok też mam trochę planów takich rozwojowych i mam nadzieję, że one się udadzą. Znaczy, mam nadzieję, no, dołożę wszelkich starań, że będę się rozwijał w tym aspekcie. A jak jeszcze jesteśmy przy obszarze pracy i powiedzmy YouTube'a, bo to jest trochę tak powiązane, to w tym roku po moim głównym kanale pojawiły się dwa filmy, gdzie składałem Lego, a na moim gamingowym kanale pojawiły się trzy odcinki Minecraft Astral. Um, mam jeszcze w montażu jeden odcinek, taki inny niż wszystko, co do tej pory zrobiłem, bo będzie to takie powiedzmy komentary na temat gier komputerowych, może coś w stylu T V gry, ale jak nie chcę się do nich porównywać, no bo dopiero to będzie mój pierwszy film tego typu i zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale od października jest na stole montażowym, jakoś tak też odkładam, żeby go dokończyć, jest tak w sześćdziesięciu procentach gotowy. Mały fragment tego filmu jest już trochę outdated, no ale myślę, że poza tym cały film i tak warto, żeby się pojawił, także mam nadzieję, że się pojawi i powiedzmy, że to jest mój cel na przyszły rok, żeby ten film dokończyć, a może i też ruszę wtedy z produkcją jakichś innych tych materiałów tego typu, bo jak go pisałem i o, mm, nagrywałem, to było to bardzo spoko, na montażu trochę to osiadło, będę musiał więcej czasu spędzić właśnie z montażem tego filmu, no ale tak, na przyszły rok mam nadzieję, że ten film się pojawi i być może nagram jeszcze jakieś filmy na YouTube'a, czy to ten kanał, czy ten poboczny. W obszarze zdrowia dwa główne cele to były cele rowerowe i tutaj jest pół na pół, bo pierwszym celem było przejechać pięćset kilometrów na rowerze i tego nie spełniłem. Przejechałem ledwo trzysta dziesięć, około trzysta dziesięć kilometrów, więc też jest też dużo mniej niż w zeszłym roku, w dwudziestym czwartym, gdzie przejechałem chyba czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Ale jakoś w tym roku pogoda mi nie podpasowała, albo było deszczowo, albo było za gorąco. Oczywiście to też jest moja wina, że czekałem na idealną pogodę, zamiast po prostu wyjść i jechać. No ale no taka prawda, że tutaj jest cel niespełniony. Natomiast to, co przejechałem, to przejechałem te konkretne kwadraty, żeby mieć kwadrat dziesięć na dziesięć na Stats Hunter. No jeśli chodzi o kolejny rok, no to myślę, że kwadrat dwanaście na dwanaście też jest w moim zasięgu, bo tu muszę d-, obskoczyć konkretne dziewięć kwadratów i już mam na to jakiś plan, więc cel na przyszły rok to kwadrat dwanaście na dwanaście. Mm, a do rowera też chcę podejść odwrotnie, to znaczy zamiast zrobić sobie cel, że przejadę ileś tam kilometrów, to teraz chcę zrobić cel, że będę piętnaście razy piętnaście tras rowerowych sobie przeskoczę. W tym roku zrobiłem jedenaście i to właśnie się złożyło na te trzysta kilometrów. I zamiast teraz cisnąć na kilometry, to może bardziej na częstotliwość wychodzenia na ten rower, więc cel na przyszły rok to zrobić piętnaście tras rowerowych co najmniej. A trzecim celem było spróbowanie biegania i nie wiem tak naprawdę, czy ten cel zaznaczyć, czy nie zaznaczyć. Powiedzmy, że go zaznaczę, no bo spróbowałem, pobiegałem dwa razy, no ale poza tym nic, bo mnie jakoś to jednak nie jara. Może jestem jeszcze za młody i jak będzie kryzys wieku czte-, lat czterdziestych, to mnie przeskoczy na bieganie. Na przeskakiwanie w latach trzydziestych, no to jednak mnie na to nie przeskoczyło, więc powiedzmy, że ten cel spełniony, ale no nic więcej w tym aspekcie nie będę robił. No i też z obszaru zdrowia jest kilka celów, które mam sobie zapisanych prywatnie, no ale nie będę tutaj mówił, no bo też zdrowie jest dosyć personalnym, prywatnym a, aspektem życia, więc też nie wszystkim się tutaj chcę tak dzielić. Może jak coś z tego wyjdzie, coś się okaże, to się pochwalę w przyszłości.
Natomiast tak publicznie, no to deklaruję te dwa cele rowerowe. Dosyć szybko przeskoczyłem przez obszar finansów. Jest to obszar, który u mnie ma te dwa aspekty, no bo finansowo trzymam się bardzo dobrze, bo dobrze zarabiam, ale nie skupiam się aż tak mocno na tych finansach w sensie inwestowania i tak dalej, więc pierwszy cel, nie zacząłem czytania Finansowej Fortecy i przekładam to sobie na kolejny rok i sobie tego nie odpuszczę. <laughs> Już od trzech czy czterech lat sobie ten cel powtarzam, ale no chcę w końcu przeczytać tą książkę, bo po to się ją kupiłem, żeby ją przeczytać. Tak sobie leży na półce, nie, nie, nie widać jej, bo jest tam wysoko, ale leży na półce i czeka, więc no to cel sobie przeskakuje na kolejny rok. Drugim moim celem było pilnowanie wydatków przy wykończeniu i tutaj tak, pilnuję tych wydatków, mam dużego Excelka i cały czas sobie e, aktualizuję, co wydaliśmy, ale też jakie są nasze oszczędności. Pilnuję, żeby cały ten Excelek się świecił na zielono, że jest wszystko w porządku. Jak na razie się świeci e, i ten cel też przeskoczy na kolejny rok, no bo wykończenie wciąż trwa, więc cały czas trzeba tych wydatków pilnować. Trzecim celem było nadpłacenie kredytu hipotecznego i tu też się udało, na koniec roku praktycznie, pod koniec. Nie była to duża kwota, bardziej chciałem zobaczyć, jak ta procedura wygląda i po prostu cokolwiek z tym ruszyć, bo wiadomo, no jednak finanse oszczędzam te, które mam na to wykończenie, dopiero jak wykończę dom, to wtedy będzie jakaś wolna przestrzeń na nadpłacanie kredytu, żeby spłacić go szybciej. I jeszcze jeden cel sobie wrzucę na kolejny rok, czyli wpłacenie na I K Z E. I K Z E, konto emerytalne, na emeryturę trzeba odkładać już teraz. Ja od paru lat sobie wpłacam. Parę lat temu był jakiś cel związany z tym, żeby to zacząć. Mówiłem o tym, że zacząłem, więc regularnie cały czas wpłacam, więc powiedzmy, że jeszcze raz sobie teraz też publicznie powiem cel, żeby na te I K Z E wpłacić. I wpłacam tylko na I K Z E, istnieje jeszcze konto I K E, więc powiedzmy, że moim celem w przyszłym roku jest również tworzenie konta I K E i tam też wpłacanie. W obszarze rozwoju osobistego moim pierwszym celem było przeczytanie siedmiu książek. Znaczy powiedziałem to, żeby dokończyć Wiedźmina i to wychodziło na około siedem książek. I tutaj się to tak udało, nie udało. To znaczy ilościowo przeczytałem siedem książek, natomiast nie skończyłem Wiedźmina. E, Na początku roku, kiedy go czytałem regularnie, to szło to dobrze. Dotarłem do początku Wieży Jaskółki i tam zrobiłem sobie taką przerwę i odkąd zrobiłem tą przerwę, to ciężko mi do tego Wiedźmina wrócić, ale przeczytałem inne książki, więc ilościowo to się zgadza do około siedmiu książek. Ale oprócz tego też w tym roku zacząłem czytać komiksy. W tym roku zacząłem czytać komiksy. Zaprenumerowałem sobie Marvel Must Have, czyli najważniejsze komiksy Marvela, no i co miesiąc dwie takie książeczki do mnie przychodzą. No i sobie czytam komiksy. Nigdy w życiu nie czytałem komiksów Marvela, a jeśli chodzi o filmy, to jestem na bieżąco, bardzo się wciągnąłem w ten, te uniwersum, więc fajnie sobie poznać, um, poznać oryginalne historie, z których te filmy powstają. Także w tym roku czytanie komiksów. Celem rozwojowym miałem też prowadzenie journala, no i ten journal cały czas sobie przez rok prowadziłem i już sobie powoli przygo- przygotowuję journal na kolejny rok. Także jeśli chodzi o to, no to cały czas sobie tutaj w tym aspekcie działam.
Natomiast dwa cele, których nie udało mi się spełnić, to był cel ze wdrożeniem sześciu nawyków świadomie. E, jakieś tam nawyki oczywiście, że tworzyłem w tym roku, natomiast to było jakieś takie podświadome, niekoniecznie też to były dobre nawyki, a tak sześć świadomych nawyków nie spełniłem. Może trochę za bardzo naciskam na siebie, co to znaczy tworzyć nawyki świadomie, bo ja sobie miałem w głowie, że rozpiszę sobie tę jakąś tam procedurę, wszystkie te rzeczy za i przeciw, w jaki sposób, co będę robił, no to do czegoś takiego nie usiadłem, nie miałem na to jakby werwy, chęci, czasu, e, więc no ten cel uznaję za niezaliczony. Tak samo z planowaniem celów kwartalnie. Miałem ceny, cele roczne, w journalu rozpisuję sobie co miesiąc, no ale też nie zawsze ich pilnuję i te kwartalne, co chciałem zrobić, no to tak jakby sensu stricte nie spróbowałem, więc ten cel również oznaczam za niespełniony. Nie wiem, czy to słychać na kamerze, ale kitka właśnie gania w koło. Jestem ciekaw, czy moja kamera to łapie. Yy, kamera nie, mikrofon, czy mi to łapie. Jeśli chodzi o przyszły rok, no to w tym obszarze tym razem nie mam celów. To znaczy dużo tego rozwoju osobistego jest zawartych w tym obszarze pracy, ponieważ robię te kursy. Czasami ten podział, co jest w którym obszarze, jest taki płynny, no bo kursy mnie rozwijają, no ale rozwijają mnie w obszarze pracy, więc je tam wrzuciłem. E, także no, przyszły rok będzie trochę pod egidą tych kursów i tego rozwijania się w pracy. Nowa praca to też trochę pochłonie czasu, żeby się dobrze wdrożyć, żeby poznać procedury w tej pracy, jak tam się robi w nowym projekcie i tak dalej, więc to też trochę pochłonie tego czasu. E, oczywiście dalej będę chciał czytać książki, będę chciał czytać te komiksy, no ale jakby tak cela, celów sobie takich konkretnych na przyszły rok w tym obszarze nie stawiam. Tak samo w obszarze czasu dla siebie ciężko czasem rzucić taki konkretny cel. No, mogę powiedzieć cel, że chcę pograć w fajne gry albo jakąś konkretną grę. I tak sobie mówiłem w zeszłym roku, że będę chciał pograć w fajne gry. Natomiast Gothic Remake i G T A sześć, no to zostały przełożone na dwa tysiące dwudziesty szósty, więc sobie powtórzę, że chcę w te gry zagrać. Mówiłem też, że ostrzę zęby na Assassin's Creed Shadows. Natomiast w tym roku dokończyłem sto procent achievementów w Odyssey, sto procent achievementów w Valhalla mnie wymęczyło kompletnie i na chwilę obecną trochę Asasyna chcę odstawić i sobie od niego odpocząć. Tym bardziej, że jeszcze przed Shadowsami czeka mnie Mirage, więc e, tutaj sobie trochę odpocznę i poczekam. Jeśli chodzi o granie w nowe gry, to wspólnie z żoną zagraliśmy sobie w tym roku w Split Fiction. E, ja też sobie pograłem w Same the Game, to też gra z tego roku. I też ostrzyłem sobie zęby na Roadcraft, który w tym roku wyszedł. Natomiast czekając na jego premierę, zacząłem grać w SnowRunnera. I jak już się nagrałem tego SnowRunnera, to na Roadcrafta już nie miałem ochoty, więc go sobie tam zostawiłem na później. Ostatecznie w tym roku zagrałem piętnaście różnych gier. E, przeszedłem sobie całą oryginalną trylogię Modern Warfare, Call of Duty i pierwszą część Black Ops. E, z tego, co słyszę z recenzji, to były ostatnio dobre gry w single playerze, jeśli chodzi o Call of Duty. Ja sobie tego jeszcze nie zamykam, pewnie będę jeszcze chciał pograć w kolejne części, tylko tu mam problem taki, że te starsze tytuły Kosztują więcej niż jedna nowa gra, więc akurat jeśli chodzi o ceny Call of Duty jest kosmiczne, bardzo drogo się trzyma, nie ma takich przecen jak w innych grach, więc to mnie trochę odstrasza, żeby tak grać w kolejne gry, natomiast no, na Modern Warfare jeden, dwa, trzy i na Black Opsa jeden, no to się skusiłem, żeby jednak w tę kampanię pograć, bo słyszałem, że są bardzo dobre. I w tym roku pograłem też sobie dużo różnych demek, nadchodzących gier, różnych gierek, żeby sobie potestować, więc w tym aspekcie chociaż troszeczkę sobie potestowałem różnych rzeczy, różnych demek. Mam bardzo dużo gier na wishliście, których bym chciał kiedyś pograć. Oprócz tego w tym roku obejrzałem dwadzieścia pięć filmów, w tym na dziesięciu byłem w kinie i mam nadzieję, że w montażu gdzieś tutaj wrzucę teraz taką całą rozpiskę. Obejrzałem szesnaście sezonów różnych seriali i byłem na całkiem sporej ilości koncertów, bo był to Kwiat Jabłoni, Zorza, Imagine Dragons, Ed Sheeran, Nocny Kochanek. Byłem na Roztańczonym Narodowym, więc mogę też powiedzieć, że byłem na koncercie Zenka, Skolima, Modelek i tam tych różnych gwiazd, które jeszcze tam występowały. Na koncercie Bungie byłem ja. I byłem na trzech koncertach Gimpsona. Tak, stary hajsownik się we mnie odezwał. Byłem na evencie Zgrzytu, gdzie Gimper też śpiewał i byłem na dwóch koncertach z ostatniej trasy koncertowej w Białymstoku i na finale w Warszawie. Tyle brakowało, żebym był jeszcze na tym ostatnim koncercie przed ostatnią trasą. Natomiast za późno się dowiedziałem, bilety się rozeszły i tam nie zdążyłem pojechać. No ale no, na Gimpsonie byłem w tym roku trzy razy. W sumie nie wiem, czy będę aż tak chciał chodzić dalej, no bo w tym roku bardzo mocno uderzyła nostalgia. Zobaczymy, jak to jego, czy wypuści nowe numery, to będzie dalej. No ale tak, stary hajsownik się odezwał, więc trochę tego gimpsoniowania było w tym roku. I co w tym obszarze na przyszły rok to samo, coś fajnego obejrzeć, coś fajnego pograć i też mam nadzieję, że na jakieś fajne koncerty uda się pójść i coś fajnego porobić. Także jakichś konkretnych celów tutaj nie rzucam, po prostu chcę odpocząć, bo też dużo pracy chyba mnie czeka w przyszłym roku. No i co? To tyle, jeśli chodzi o ten dzwonnik. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Zapraszam was oczywiście do przeprowadzenia własnego podsumowania roku, żeby sobie sprawdzić, co w tym roku u was w życiu się wydarzyło, co się udało zrobić, za co jesteście wdzięczni w tym roku i z czego jesteście dumni w tym roku. No oraz pomyślenia, co może się wydarzyć w przyszłym roku i na co w przyszłym roku liczycie. Ja liczę, że wszystko, co sobie zaplanujecie, wam się uda spełnić.
Może inaczej, że u-, spełnicie, bo też mówienie uda się spełnić to trochę takie odkładanie tej sprawczości, że się udało, tak, że gdzieś z zewnątrz. Nie, że spro-, spełnicie wszystkie cele, które sobie e, zaplanujecie na przyszły rok. Tego wam życzę i sobie tego życzę. Trzymajcie się i do usłyszenia, mam nadzieję, szybciej niż za rok.